Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mithrandir i witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. Właśnie poza odcinkiem, tak jak powiedziałem, wybiłem tutaj wszystkie zombiaki w tej wieży Xardasa, więc nam pozostało już tutaj na nagraniu tylko ją sobie zwiedzić. No to co, zaczynamy. W ogóle coś tak śmiesznie Bezi ma kolor. O, od razu otwarłem tą skrzynię, co miałem. Starożytna zbroja magiczna. Ta starożytną zbroję wykonano z magicznej rudy. Ma 9... No, zaraz porównamy. Niewykończony miecz, trochę, trochę rudy. O, i teleportacja do magów ognia. To też jest bardzo fajne. I jest utrzymane z taką ogólną fabułą, bo było, że Xardas był kiedyś magiem ognia, bla bla bla. A teraz, jak się domyślacie, daje nam nowe możliwości, bo stary obóz był zamknięty. Znaczy jest zamknięty cały czas. A teraz dzięki temu, tej runie teleportacji będziemy mogli się tam przenieść. Jest to oczywiście bardzo fajna rzecz, bo można tam zrobić wyżynkę. URIZJEL. O, spójrzcie. Moja ma 80, 15, 35, a ta ma 95, 25, 40 i 10. To jest dość spora różnica. I tak wyglądamy, o wiele lepiej wyglądamy niż w tamtej zbroi. Tą zbroję już na pewno część z was o. <laughs> Tak się śmiesznie przyciemniło. Teraz pewnie nic nie będziecie widzieć na nagraniu. Ale dalej nie mam runy światła, to jest dopiero koks ze mnie. No teraz mam taką fajną zbroję w każdym razie. Aha, o nie, myślałem, że jest zamknięta. Bonusy do many. Ej, zaraz, bonus do mana to znaczy stały bonus? Zaraz muszę to przeczytać. Bo nie wiem, może tu są jakieś fajne napoje. Tak je zbieram i nawet nie spojrzałem. Zaraz zobaczymy, jak pootwieramy wszystkie skrzyneczki. Ta wieża Xardasa wygląda zupełnie inaczej niż jego aktualna. Ale może to jest tylko jakieś piętro jedno, bo jest w końcu jest zatopione, no. Dobra, to teleportujemy się stąd, bo to już ciemno. Teleport nekromanta. Bo sobie many nie odnowiłem. Trudno się mówi. Naszego przyjaciela demona czasem słychać właśnie, jak się teleportujemy. Możecie sobie obejrzeć zbroję, teraz jest trochę lepsze oświetlenie niż tam. Jak będziemy rozmawiać z Xardasem, to też patrzcie, bo wtedy będzie pokazany przodem. Zapiszemy.
Ach, jak widzę, nosisz zbroję runiczną wykonaną z magicznej rudy.
Znalazłem ją w zatopionej wieży, w jednej z tych starych skrzyń.
Należała kiedyś do tego samego generała, który dzierżył URIZJEL w bitwie z orkami.
Mam tylko nadzieję, że przyniesie mi trochę więcej szczęścia niż jemu. Przygotowałeś już formułę, która przywróci Urizjelowi jego dawną moc?
Tak, wszystko gotowe, ale sam nie dasz rady jej użyć.
Dlaczego nie?
Będziesz musiał dotknąć mieczem źródła mocy magicznej. Dokładnie w tej samej chwili jakiś mag musi wypowiedzieć formułę.
Zatem muszę sobie poszukać kogoś do pomocy.
Weź formułę i przywróć URIZJEL do jego dawnej świetności. Będzie ci wkrótce potrzebny.
No i to jest teraz aktualna nasza misja.
Poszukuj.
Czy on coś ma? O, ma dużo rudy. Deszcz ognia! Piąty krąg, piąty krąg. W sumie nie wiem, czy ja w ogóle jeszcze coś będę kupował. Ale mogę mu wszystkie moje śmieci posprzedawać. Bogaty człowiek. <laughs> Posprzedajemy. Oho, coś przesadziłem. Co jest tyle warte? A, to! I te skóry wszystkie. Dobra, teraz władujemy wszystko. Dobra, dam mu więcej, już mi się nie chce bawić. Dobra, no i mamy teraz formułę, dzięki której możemy jakby odnowić URIZJEL. Tylko jak to Xardas również zauważył, problemem jest, że potrzebujemy do tego pewnego maga. Jak możecie się domyślić, magiem będzie nasz przyjaciel. Aha. Znaczy, bo właśnie jedyny mag, którego znamy i który byłby w stanie nam pomóc, jest to nasz przyjaciel. Tak, tak, mówię o Miltenie. Ci, co się domyślili, to brawo. Jeśli nie graliście, to... I... To już wam tak w sumie trochę zaspoilerowałem, ale... Nie szkodzi. Prześpimy się oczywiście do rana, bo... Tutaj nie musiałem na to, dobra. Dobra, dobra, nic, nic. Właśnie zastanawiam, na co mógłbym punkty wydać. Bo poziom zdobyłem, jak widzieliście. Ile mam punktów? Wow, 40! A krąg, który mam? Czekajcie, czekajcie. Krąg, krąg. Gdzie tu jest krąg? Czwarty. Czyli jeśli nauczę się piątego kręgu, to mogę używać tego deszczu ognia od Xardasa. I bardzo dobrze. Kto tu mnie uczył kręgów? Dobra, już wiem kto. No czekajcie, o, telefon brata.
Pora wstawać.
No, brat poszedł sobie, zostawił telefon i nie wyciszył. Teraz koledzy do niego dzwonią, normalnie. Dobra. Jak tyś się nazywał? Balnamip? <laughs> A ten tu biegł sprintem. Nie, Balkadar.
Zbudź się!
Kto mnie może nauczyć? Czekajcie. Niezależny nauczyciel? No nie wiem, no. Balkadar, Dornatot, Kor Angar. Się nauczył coś na ręczną. Nie wiem, kto może mi na piąty krąg dać. Chyba że ja nie mogę piątego kręgu. Dobra, dobra, nie będziemy się teraz zastanawiać, bo nie o to tu chodzi. Biegniemy teraz do Miltena. I to jest jakby kolejny taki etap w grze, gdzie właściwie do końca też, jeśli ktoś gra pierwszy raz, może mieć problem z tym etapem. Tak samo jak w Świątyni Śniącego. Nie jest do końca wyjaśnione, co mamy zrobić.
To się chyba nigdy nie skończy.
Więc no. A mam... Po co ja tak skaczę? Mam mikstury. Bogaty jestem w mikstury. Możemy biegać. Milten chyba dalej stoi przed starym obozem, więc biegniemy tam. Mam nadzieję, że tam stoi, żeby nie było takiego przypału. O, klasyczna, spokojna muzyczka gotikowa się nam włączyła. Jakiś ścierwojad w ogóle tam chodzi. My już takie prokoksy. Ścierwojada to się na pierwszym rozdziale zabijało. A co mi tam? Haha. <laughs> Możecie się słuchać chwilkę w muzyczkę gotikową. W ogóle nie wiem, czy teraz na pewno, teraz kiedy to oglądacie, jest prawdopodobnie wtorek albo środa. Czyli właściwie Wielki Wtorek albo Wielka Środa, bo to już jest Wielki Tydzień. Nie wiem, czy widzieliście weekendowe... O, ścierwojad mnie goni. Weekendowe pogawędki, które może będą w weekend, a może nie, właśnie tego nie wiem. Mam fajny pomysł na weekendowe pogawędki, ale musiałbym się do nich trochę przygotować. Dlatego nie wiem, czy się wyrobię w ten weekend, czy nie. Jak się nie wyrobię, to zobaczycie w następny. Tak na święta będą bardziej właściwie <laughs> pogawędki. Nigdzie na święta nie wyjeżdżam, mam dużo roboty, przez ten cały tydzień już będę miał tyle zajęć, że to jest po prostu... Ale fajnie, angażuję się dużo.
Już właściwie dzisiaj, jak jest sobota, już mam pełne ręce roboty. Go nagrywam właściwie ten odcinek tak trochę w przerwie. Ja chyba w ogóle mogłem powiedzieć... Nie, dobra, dobrze pobiegłem. W ogóle tam słychać było głosy ze starego obozu przez chwilę, czyli jak się domyślacie, ludzie nie wyginęli z tamtego obozu. O, <laughs> skończył mi się speed. No troszkę za wcześnie, ale mogło być gorzej. Ja bym tu uważał na tych strażników, bo ja jestem silny, ale no. Wolę się nie narażać. O nie, a jeśli Milten jest Wiecie co, chyba właśnie mnie olśniło. Jest tu Milten, czy go nie ma? Pewnie, że go nie ma, a ja nawet wiem, gdzie on jest. Jak ja jestem głupi, no. O, będą ze mną walczyć. Jaki głupi, no. Biedny. Coś mi tutaj Skype nie wyłączyłem jak zwykle. Dobra, wiedziałem, że to zwalę, no. Dobra, oczywiście sorry bardzo, ale Milten <laughs> jest oczywiście u tych. W nowym obozie, bo kazałem mu tam iść do Gorna w którymś odcinku chyba i on tam poszedł. Nie no, ja wiedziałem, że tak będzie, ale tak po prostu odruchowo, mówię, dawno nie grałem w Gothica. No, mówiłem, że tu Milton jest. Siemka, Milten. Tylko wyłącz mi teleport. O.
Witaj, przyjacielu, dawno się nie widzieliśmy.
Cześć, Milten. Wiele się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania. Chętnie bym ci wszystko opowiedział, ale chwilowo nie mam czasu. Bardzo się śpieszę. Potrzebuję twojej pomocy.
Co się stało? Jak mogę ci pomóc?
Chodźmy w jakieś ustronne miejsce, gdzie będziemy mogli spokojnie porozmawiać.
Dobrze, chodź za mną.
No, idziemy za Miltenem. O, Milten biegnie. Myślałem, że pójdzie tym swoim wolnym pro-gangsta krokiem. Gdzie pójdziesz? <laughs> Myślałem, że do niego. A, do biblioteki, taki cwany. Dobra.
A teraz mów, co się stało?
Muszę wykorzystać magiczną energię kopca rudy, a wolałbym nie pytać magów wody o pozwolenie.
Żartujesz sobie ze mnie.
To nie pora na żarty. Mówię poważnie. Spotkałem Xardasa, nekromantę. Wypełniam jego polecenia.
Xardas? Zaczynasz mnie przerażać. Nikt z nim nie rozmawiał, odkąd opuścił stary obóz.
Ja rozmawiałem.
Ja rozmawiałem.
<laughs> Ale...
Do czego potrzebna ci jest energia kopca rudy?
Muszę ją skumulować w tym oto mieczu.
Cóż za niesamowita broń!
Nazywa się URIZJEL.
I Xardas dał mi zaklęcie.
Xardas dał mi magiczne zaklęcie, które pozwoli mi przenieść energię. Będziesz musiał je odczytać, podczas gdy ja dotknę rudy mieczem.
Mówisz, że trzeba je tylko odczytać? Ale Saturas i jego magowie nie puszczą nam tego płazem.
Musimy zaryzykować. To bardzo, bardzo ważne. Ważne dla wszystkich mieszkańców kolonii.
Nic nie rozumiem.
Dzięki temu wydostaniemy się na wolność. Musisz mi zaufać.
Dobrze, po tym wszystkim, co dla nas zrobiłeś, ufam ci bezgranicznie. No i wygląda na to, że nawet Xardas darzy cię zaufaniem. Spotkamy się przy kopcu Rudy. Tylko nikomu ani słowa.
Dobrze, zatem spotkamy się przy kopcu. Do zobaczenia.
No, robi się już taka dość poważna. No, zaś mój kanarek, no szlak mnie trafi. O, to jakiś najemnik. Zobaczymy, czy tutaj... Ej, Kaj jest ten od mikstur. Nefarius, ty coś...
Witaj.
Dobra, to idziemy za Miltenem. Że ma ten taki super wolny krok. Ale może trochę przyspieszy. Tutaj jest w ogóle śmieszne zejście takie. Jakby nie mogli tutaj, kurde, lepszej dróżki zrobić. Chodź, Miltenie. Ja już sobie mogę ubrać sobie nasz URIZJEL. Albo w sumie nie. <laughs> Potem jak już go nadujemy, to będzie taki, ach, chodzimy z nowym mieczem. Milten, pospiesz się. Ja już specjalnie tak wolno idę, oglądam ekwipunek i wszystko. Ileż można czekać. <laughs> No, to już jesteśmy blisko.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Czemu oni te teksty mają takie same cały czas? To jest jedna z bardziej klimatycznych rzeczy w Gothicu, że oni tak do siebie rozmawiają, ale też trochę niezbyt zróżnicowana. Ale no cóż, co poradzić. Trzeba to zaakceptować. <laughs> O, to w ogóle bryłka rudy leży. Nigdy nie wiem, czy ta bryłka rudy oznacza... Nie wiem, czy mi przerwało nagrywanie. Nie, nie przerwało. Oznacza jedną bryłkę, czy więcej? <laughs> A, będzie tutaj jest, o ile pamiętam, cutscenka, z którą znając życie będzie problem. Będę musiał ją dograć osobno, ale wam to nie powinno przeszkadzać. Zanim Milten dojdzie, to sobie pozbieramy to. O, patrzcie, jaki fajny kopiec. Tam jest ta krata. O!
Masz miecz i zaklęcie?
O! Czekajcie.
Do zobaczenia!
Spójrzcie, jak się robi bug na tej kracie u góry. Widzicie? To jest bug graficzny, za każdym razem tak mam. Nie wiem, czy tylko ja, czy wszyscy.
To nie mój problem.
No to Miltenie mamy.
Witaj.
To teraz będzie cutscenka, więc obejrzyjcie sobie.
Proszę, oto ono. Jesteś gotów?
Nie, ale nie mamy wielkiego wyboru. Teraz albo nigdy.
Zatem do dzieła.
Rozdział 6. Leże śniącego.
Gotowe.
To się już więcej nie...
Niesamowite. Ten szary kryształ rozbłysnął pięknym błękitem.
Ludzie zawsze gadają. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jaki piękny miecz mamy.
Musisz uważać na to, co mówisz.
<laughs> Weź się zachwyca. Widać, jaki jest błękitny ten kryształ.
To nie mój problem.
To dobry znak. Wygląda na to, że cała energia z kopca została przeniesiona na miecz.
Jeśli myślisz, że mam już dość tak.
Ale nasze działania zwróciły uwagę strażników. Teleportuj się stąd. Natychmiast.
A co z tobą?
Czekaj.
O mnie się nie martw.
Nic nie pakować.
Coś wymyślę. Uciekaj stąd. Już!
Znaczy, właśnie nigdy nie sprawdziłem, czy coś się stanie, jak pójdziemy normalnie. URIZJEL został magicznie naładowany. Obrażenia 120 od magii i od ognia i w ogóle. <laughs>
To się chyba nigdy nie
Gdzie się można steleportować? No do Xardasa oczywiście.
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
No, nie ma gowie wody.
Myślałem, że...
I spadamy. Powiemy Xardasowi, że nam się udało naładować miecz. No, teraz ja dostałem SMS-a. <laughs> Dobra. Xardasie, spójrz na piękny nasz miecz. No. On zawsze czyta to samo, cały czas, no.
Udało mi się. URIZJEL znów posiada magiczną aurę.
Niesamowite. Miecz odzyskał swą dawną moc. Dysponujesz teraz nie lada orężem.
No i co, i tyle?
Poszukuj.
Aha, on powinien mieć nowe rzeczy, bo jest nowy rozdział. To jeszcze... O, amulet. Amulety mam chyba dobre. O, to się przyda. O, co ja zrobiłem? Co ja kupiłem? Aha, aktualizowało mu się dopiero. Panie Golema, panie Demona i Armia Ciemności. O, ale 27 tysięcy! O, to trochę przesadziłem chyba. <clears throat> Tak po 10 max tego wszystkiego. Zmniejszenie potwora jedno wystarczy. Dobra, to czekajcie, teraz mu wszystko sprzedamy. Priokineza, niech będzie. Ile mam rudy? Poczekajcie, ile ja mam rudy? O, ten talizman orków jest bardzo drogi.
Ja muszę sobie to, nie mogę tego tyle kupić, bo rudę muszę mieć też na mikstury. Nie ma szans, żeby tyle tego kupić. Dobra. To co mi się najbardziej przyda? No golem na pewno, demon niekoniecznie. Chociaż w sumie demon jest chyba lepszy od golema. Armia ciemności jest cholernie droga. Dobra, niech będzie tak. Trochę będę żałował, ale... 3, 6... No, jeszcze mi zostanie drugie tyle na mikstury. Dobra, to co? Tutaj skończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał, więc żegna was Mithrandir. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Gothic. Na razie.